Kochani, dziś chcielibyśmy porozmawiać o balansie w stawianiu granic. Granic, które rodzic no, powinien, musi, dobrze by było, żeby stawiał, ponieważ dziecko tego chyba potrzebuje, co?
Chyba na pewno. Chyba na pewno tak. Sami widzimy, że jest taka tendencja dzisiaj, żeby podążać za dzieckiem, żeby dziecko miało wybór, żeby dziecko mogło decydować, żeby dziecko nie doświadczało stresu. Ale widzimy z własnego doświadczenia i z obserwacji, że dzieci potrzebują granic. Potrzebują po prostu, ponieważ granice dają im poczucie bezpieczeństwa. A tego, że zaczynają badać te granice, doświadczycie bardzo szybko. Bardzo szybko. Nawet jeszcze przed tym klasycznym buntem trzylatka.
No tak, ja pamiętam z moich doświadczeń, patrzę na takiego dwulatka mojego i myślę sobie, ojej, ja chciałbym mu nieba uchylić, no ale on zaczyna domagać się rzeczy, które wykraczają poza normę, albo bywają czasami dla niego niebezpieczne, albo po prostu nadzwyczajniej w świecie ja nie bardzo mogę to spełnić. No i teraz co zrobić? Czy po prostu się złamać i za wszelką cenę pozwolić na wszystko, czego on chce, czy postawić te granice, ale wtedy jak ją postawić? Bo on zaczyna najzwyczajniej w świecie płakać, krzyczeć, tupać, kłaść się na ziemię w sklepie.
Nie, to jest walka, to jest walka, w której krew się leje prawie, ale łzy na pewno. I nie tylko u dziecka. Słuchajcie, ja pamiętam, jak nasze dzieci były małe i spotykałam się z koleżankami, które też miały małe dzieci. I widziałam, że są takie maluchy, które kiedy mama powie nie, nie idź tam, albo nie, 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 nie dotykaj tego, to dziecko słucha. A nasze miałam wrażenie, że to było tak raz, dwa, trzy. I to było wieczne próbowanie, po prostu na ile my pozwolimy. Pamiętam też swoje wyczerpanie, żeby bronić tych granic, wiecie, jak strażnik na granicy, bo byłam przekonana, że niektóre rzeczy są dobre, bo granice bronią po prostu wartości. Więc jeżeli my jako rodzice wiemy, że coś jest dobre dla naszych dzieci, a nasze dzieci nie są w stanie w wieku 3 lat, 5, 7, 10, nawet 15 i nawet 18 Nie zawsze są w stanie ocenić, co jest dla nich dobre, bezpieczne. Więc to wymaga dużej siły u rodzica, prawda? Dużego wysiłku. I to jest czasami naprawdę ogromnym kosztem.
No tak, ja w głowie mam taką oto sytuację, że na przykład dziecko zaczyna mnie kopać i ono się bardzo tym bawi, jest to dla niego przyjemne, ale dla mnie nie bardzo, bo raz, że mnie to boli, dwa, no jest jakiś też jakaś potrzeba wskazania temu dziecku, że w naszych relacjach kopanie drugiego człowieka jest no, czymś nie bardzo, nie jest zabawą, więc pamiętam, że nawet z tym miałem problemy, bo chciałem być taki bardzo cute, słodki, dobry, a z drugiej strony towarzyszyła mi jeszcze jedna bardzo rzecz niedobra, której żałuję, mówiąc szczerze.
Żeby babci potem nie kopało. Nie jest zabawą.
We mnie był jakiś lęk, że jak ja postawię zasady, jak ja postawię granice, to mnie dziecko przestanie kochać, lubić, nie wiem, odsunie się ode mnie. Ten lęk przed brakiem miłości ze strony dziecka był trudnym obciążeniem w moim rodzicielstwie i wydaje mi się, że absurdalnym, niepotrzebnym, bo dziecko tak naprawdę tak nie myśli, jestem przekonany o tym. I po prostu po latach już wiedziałem, że trzeba tę nogę zatrzymać, powiedzieć: tak nie można, mnie to boli.
No to jak się już mąż bije w piersi i przyznaje się do błędów, do swoich grzechów rodzicielskich, to ja też powiem, że dzisiaj bym pewne granice przesunęła. Ale przesunęłabym też na korzyść dziecka. Szczególnie wtedy, kiedy dzieci rosły, były starsze. Oczywiście, że w naszym przypadku przynajmniej ostatnie, najmłodsze dziecko miało najwięcej wolności.
Pierwsze ma najtrudniej zawsze.
Pierwsze ma najtrudniej, najwięcej błędów popełniliśmy przy pierwszym dziecku. Przy czwartym już trochę się ogarnęliśmy, ale i najmłodszy syn nam też mówi, no wiecie, do 4 razy sztuka, wreszcie się wam udało. A my tak naprawdę dojrzeliśmy do tego, że tę smycz, w cudzysłowie oczywiście, trzeba troszeczkę spuszczać, jak dziecko trzeba troszeczkę wydłużać, jak dziecko dorasta, żeby ono też uczyło się korzystać z tej wolności. I dziś te granice na korzyść dziecka w niektórych sytuacjach przesuwałabym wcześniej. Jakby dałabym dziecku więcej wolności w niektórych obszarach. No dziś tak na to patrzę.
Tak, dlatego że z perspektywy czasu widzę, jak w wychowaniu istotna jest ufność, zaufanie. To, o czym ty mówisz, Justynka, że wydłużałabyś tę smycz, wiąże się z tak, brzydko, ale wiemy, o co chodzi.
Brzydko to się nazywa, to jest tylko obraz. Nie zjedźcie mnie za to.
Chodzi o zaufanie, że dziecko, które dostaje pakiet zaufania, nawet jeśli w cudzysłowie je zawiedzie, a rodzic nauczy go Jak się zachować wobec jego błędów, że rodzic mu jeszcze raz zaufa i jeszcze raz mu zaufa, to w nim to buduje poczucie sprawczości i siły. Raz, że jest kochane, a dwa, że ten tata i mama mi ufają. W związku z tym z tego rodzi się o wiele większa odpowiedzialność za to, co robię, niż z nakazu, zakazu, stresu, napięcia.
Poza tym pozwólmy też dzieciom popełnić te błędy.
Dokładnie.
I uczmy je, jak wyciągać z tego wnioski. Bo na błędach nasze dzieci też mogą się uczyć. Wiem, że to bardzo jest bolesne i niektórzy rodzice jakby chcieliby uniknąć tych sytuacji, kiedy ich dzieci popełnią błędy. Bo wydaje mi się, że świat się zawali, że to będzie jakaś tragedia. Ale błędy są nieodłączną częścią życia i zarówno sześciolatek może podjąć decyzję nie taką jak trzeba, i piętnastolatek, i osiemnastolatek. Tylko tu jest właśnie rola rodzica, tak? W ustalaniu, kiedy te granice poszerzy, bo nie takie same granice dajemy sześciolatkowi jak piętnastolatkowi. Bo wiemy, że sześciolatek z pewnymi konsekwencjami swoich decyzji będzie miał o wiele większy problem, żeby się uporać, niż piętnastolatek.
No tak, tylko że jeszcze jest ważna taka sprawa, żeby wobec tych błędów rodzic też umiał zastosować jedną super rzecz, żeby o nich gadać. Żeby wziąć tego dzieciaka i po prostu powiedzieć, słuchaj, pogadajmy o tym. To jest też coś, co mi się nie do końca udało, chociaż udało mi się na przykład w moim byciu tatą to, że starałem się nie mówić dziecku, kiedy mówię, a dlaczego nie? Bo tak, bo nie. Nie? Starałem się zawsze umotywować, nawet jeśli ta motywacja była dla dziecka no, nie do zaakceptowania czy trudna, ale dziś w miejsce tej motywacji, czyli motywowania, dlaczego odmówiłem na przykład, dałbym więcej dialogu. Ja bardziej monologowałem z dzieckiem, tłumacząc mu, a o błędach powinno się dialogować, a nie tylko mówić, dlaczego ci zabraniam, albo słuchaj, nie rób. Czyli mniej moralizatorstwa, a więcej wsłuchiwania się w to, co chce powiedzieć dziecko, bo tak jak ktoś kiedyś mądrze powiedział, czasami człowiek mówi więcej między wierszami przez to, czego nie mówi, niż przez to, co mówi.
Ale kończąc, chyba taki najważniejszy wniosek, którym możemy podsumować dzisiejsze spotkanie i naszą pogadankę, jest taki, że warto stawiać dzieciom granice, że dzieci potrzebują granic, że tak naprawdę podświadomie rodzic, który na wszystko pozwala i który zupełnie nie wymaga od dziecka przestrzegania pewnych zasad, jawi się dziecku jako słaba osoba. Bo jak można polegać na kimś, jak można oczekiwać, że ktoś mnie będzie ratował, kiedy ten ktoś wszystkiemu ulega, co dziecko tylko chce, tak?
To jest ważne.
Więc to jest też ważne dla nas rodziców, że naszym też zadaniem poniekąd jest przekazać dzieciom nasze wartości, pokazać, co jest ważne w życiu, co jest fundamentem, no i do tego są niezbędne granice.
Ale my oczywiście mówimy to wszystko w jednym wielkim, najważniejszym kontekście. Tym kontekstem jest po prostu miłość. Jeśli dziecko czuje, że jest kochane i doświadcza zasad, to myślę, że to jest dla niego do łyknięcia. Bo jeśli na przykład czułby wściekłość, złość, agresję i zasady, no to trudno tu mówić o zdrowym budowaniu relacji, jego stosunku do świata, do drugiego człowieka.
No dobra, ale jeszcze pamiętajcie o tym, że dzieci są mistrzami manipulacji i bardzo potrafią to robić w sposób doskonały, jak świetnie przeszkoleni aktorzy. Jak to powiedzieć?
No tak. Wejść drzwiami rodzica, a wyjść swoimi.
Oni też potrafią bronić granic.
Dzięki, do zobaczenia następnym razem. Pa, pa.
Bajo.